Witamy Was w marcowym Frogu. Mamy nadzieję, że poświęcicie nam kilkanaście minut, aby przypomnieć sobie, co wydarzyło się w gimnazjum nr 13 w marcu. Dziś powiemy m.in. o Dniu Patrona, sukcesach naszego teatru Światło i Cień i kolejnych działaniach Pomarańczowej Szkoły. Będzie również coś dla miłośników historii. A na koniec nasi dziennikarze sprawdzą wiedzę gimnazjalistów trzynastki na temat tradycji świątecznych. No to zaczynamy. 4 marca 1941 roku urodził się Hubert Wagner. Od kilku lat w rocznicę tego wydarzenia uczniowie naszej szkoły obchodzą święto swojego patrona.
W piątek uczniowie przyszli do szkoły ubrani w stroje kibiców. Uroczyste obchody święta rozpoczęły się złożeniem kwiatów pod tablicą pamiątkową patrona szkoły. Następnie gimnazjaliści wysłuchali audycji radiowej o Hubercie Wagnerze. Odbyły się też konkursy wiedzy o naszym patronie oraz wiedzy o sporcie. Dużym zainteresowaniem wśród uczniów cieszył się konkurs kulinarny Zdrowe Śniadanie. Uczniowie przygotowali śniadanie z przyniesionych przez siebie produktów. Niektóre klasy wytypowały do konkursu kilka zespołów. Panie Anna Małecka i Marzena Żylińska nadzorowały pracę i oceniały jakość, wygląd i walory smakowe potraw. W sali gimnastycznej odbył się finał Mistrzostw Gimnazjum w halowej piłce nożnej. Mistrzem szkoły została klasa trzecia F, drugie miejsce zajęła klasa druga A, a trzecie pierwsza C. Zorganizowano także turniej piłki siatkowej dziewcząt, w którym wystąpiły drużyny z pobliskich szkół podstawowych. Wygrała drużyna ze szkoły podstawowej nr 34. W nagrodę uczestniczki otrzymały puchary, dyplomy i nagrody rzeczowe. Odbył się także pokaz szermierki. Uczniowie naszej szkoły, którzy trenują tę dyscyplinę w klubach sportowych wraz z panem Adamem Sobczykiem, nauczycielem wychowania fizycznego i trenerem, wyjaśniali zainteresowanym podstawowe zasady pojedynku.
Niestety Weronika odpowiedziała po nogach, a aparat zarejestruje odpowiedź tylko powyżej pasa.
Później odbył się turniej szermierczy, w którym nauczyciele zmierzyli się z uczniami. Nagrodą była skrzynka jabłek. Wielkim talentem wykazała się pani Alicja Mierzejewska. To głównie dzięki jej postawie minimalnie lepsza okazała się drużyna nauczycieli.
Rewanż odbędzie się już w przyszłym roku. Wszyscy na pewno na długo zapamiętają tegoroczny Dzień Patrona. Rzadko mamy okazję do tak dobrej zabawy.
Marzec był bardzo udany dla Szkolnego Teatru Światło i Cień. Najpierw spektakl Beton otrzymał drugą nagrodę w przeglądzie Olsztyńskie Baby Teatralne. Tydzień później nasi aktorzy wybrali się do Warszawy, aby wziąć udział w gali finałowej trzeciego internetowego przeglądu teatrów szkolnych.
W prowincji Paragwaj w Królestwie Nowego Świata znajdują się ludzie bez przodu i tyłu głowy, mając ją spłaszczoną jak półmisek albo placek.
Ale to nie dzieje się naturą, bo dzieciom ledwo urodzonym głowy biorą subtelne i dyskretne prasy, nie dopuszczając roż głową in rotundam figuram, tylko płaską.
Przegląd już po raz trzeci zorganizowała Telewizja Polska. Uroczysta gala odbyła się 13 marca w Warszawie w studiu TVP. Zaproszono na nią przedstawicieli 12 nominowanych teatrów z całej Polski.
Czy byście mogli powiedzieć nam, z jakiego teatru jesteście?
Z grupy teatralnej Niziołki z Radziemic.
Tak, to już jest nasza druga przygoda z teatrem internetowym. W tamtym roku również braliśmy udział. Mieszkamy blisko Krakowa, w związku z czym Małopolska oferuje bardzo dużo tutaj tych przeglądów teatralnych, między innymi Bajdurek, czy chociażby Teatr Jednego Aktora w Kętach, czy w Krakowie Małopolski Przegląd Teatrzyków Dziecięcych. Także mam już doświadczenie, jeśli chodzi o przeglądy teatralne. Natomiast powiem szczerze, że występ tutaj troszeczkę tak w telewizji jest czymś nowym dla nas, ale myślę, że daliśmy radę. <laughs>
Nasi aktorzy, choć przywykli do występów na scenie, odczuwali jednak lekkie zdenerwowanie. Aby dobrze wypaść w telewizji, należało się odpowiednio przygotować. Impreza miała wyjątkowy charakter, ponieważ żeby wziąć w niej udział, należy do odpowiedniego oddziału regionalnego Telewizji Polskiej dostarczyć nagranie wideo swojego spektaklu. Przedstawienia można było obejrzeć na stronie internetowej przeglądu. Widzowie mieli także możliwość oddania głosu na ulubioną sztukę.
Czy taki przegląd internetowy bardzo różni się od normalnych przeglądów, w których na żywo gramy?
Oj tak, bardzo się różni, ponieważ tak na żywo trzeba to jednak wszystko zagrać i jak coś nie wychodzi, to nie można powtórzyć czegoś, nie można czegoś wyciąć, nie można, no też publiczność może też działa czasem, jeśli takowa jest. No jeśli to jest właśnie przegląd taki internetowy, no to wiadomo, najpierw trzeba zrobić nagranie, które można tam coś pokombinować, pomontażować.
Zwycięzców w poszczególnych kategoriach wyłoniło jury w składzie Dominika Ostałowska, Marta Guśniowska, Zbigniew Dzięgiel, Wojciech Majcherek i Marek Mikos. Tegoroczny konkurs odbywał się pod hasłem Nasza Klasyka. Aktorzy z trzynastki otrzymali główną nagrodę w kategorii szkół gimnazjalnych. Spektakl, który przygotowali, nosi tytuł Schola, a jego scenariusz powstał na podstawie tekstów XVIII-wiecznych zakonników Benedykta Chmielowskiego i Jędrzeja Kitowicza.
A Jezus wychodzi z takiej mgły i mówi głośno, żeby go wszyscy słyszeli. Syzyfie, Syzyfie, twoje winy zostały ci odpuszczone.
Teatr Światło i Cień, zwyciężając w przeglądzie, powtórzył ubiegłoroczny sukces przedstawienia RPG. A potem trzeba było jeszcze tylko udźwignąć ciężar sławy należnej celebrytom.
Najlepsze pozdrowienia dla widzów telewizji FROG13.
Jak co roku wiosną wracamy pamięcią do tragicznych wydarzeń, które miały miejsce w czasie II wojny światowej. Nasi uczniowie na przełomie lutego i marca mogli obejrzeć wystawę Zbrodnia Katyńska przygotowaną przez Instytut Pamięci Narodowej.
Oficjalne otwarcie wystawy nastąpiło 2 marca w obecności pani Renaty Gieszczyńskiej z Instytutu Pamięci Narodowej. Następnie w ramach cyklu Uczymy się przez doświadczenie odbyły się warsztaty dla uczniów realizujących dwa ogólnopolskie projekty Przywróćmy pamięć i Pamięć dla przyszłości. Gimnazjaliści pracowali na materiałach źródłowych oraz zdjęciach prezentowanych na wystawie. Poznawali losy Polaków pomordowanych w czasie II wojny światowej, uczyli się pracy z materiałem źródłowym.
To jest jedno z najważniejszych wydarzeń, które wpłynęło nie tylko na los jednostkowych osób i ich rodzin, ale przede wszystkim na historię państwa polskiego i na działania tych wszystkich, którzy nie chcieli pogodzić się z kłamstwem katyńskim i zacieraniem prawdy.
Na zakończenie uczniowie złożyli znicze pod Katyńskim Dębem Pamięci.
Wy macie tutaj pana Ignacego Drozdka. To jest grupa policjantów, którzy byli osadzeni w Twerze, bo tam ich w większości wymordowano, strzałem w tył głowy.
31 marca w gimnazjum nr 13 uczniowie zaprezentowali mini projekt szkolny pod tytułem Czy mogła istnieć miłość w obozie w Auschwitz? W jego ramach gimnazjaliści poznawali miasto i jego historię oraz przygotowali montaż słowno-muzyczny o tragicznej historii Żydówki Mali Zimetbaum i Polaka Edka Galińskiego, którzy zakochali się w sobie w obozie koncentracyjnym w Auschwitz. Spektakl odbył się w przygotowanej przez uczniów scenografii na tle makiety przedstawiającej obóz zagłady. Reporterzy Froga towarzyszyli uczestnikom projektu od początku ich półrocznej pracy.
To nasza cała praca to była taka dość nietypowe zajęcie, ponieważ była połączona praca teatralna i od groma prac plastycznych.
Plastyczny.
No, taka teatralno-plastyczna praca, można powiedzieć.
Bo budowaliśmy jednocześnie scenografię i dokończaliśmy scenariusz. Robiliśmy próby i potem znowu scenografię ulepszaliśmy.
Cały projekt dał nam też taką wiedzę o Holokauście.
Przedstawienie nasze ma tytuł Mala i Edek w Auschwitz. Opowiada o pięknej miłości Mali i Edka. Chociaż dookoła ludzie ginęli, oni mogli się ze sobą związać. To było piękne przedstawiać to, gdy poznaliśmy, jak silni są ludzie, że pomimo tego, że siedzieli w obozie, mogli się w sobie zakochać.
Cała scenografia miała przedstawiać obóz zagłady Auschwitz. Budowaliśmy budynki, wszystkie miejsca, które były według nas ważne w tym obozie i wymagały przedstawienia, które pasowałyby nam do scenariusza. Używaliśmy do tego różnych technik, malowaliśmy węglem, farbami, sprayami. Często byliśmy bardzo ubrudzeni od
Od węgla w szczególności. Całą scenografię chcieliśmy jakby odwzorować tak bardzo dokładnie, że nie przedstawiliśmy tego przedstawienia w sali, tylko na piwnicy, tak?
Tak.
W piwnicy, aby odwzorować taką jakby rzeczywistość tego, jak tam było i całą aurę taką utworzyć, żeby...
Takiej surowości tego obozu.
Tak.
Efekt naszej prawie półrocznej pracy przedstawiliśmy 31 marca. Najpierw zagraliśmy dla uczniów naszej szkoły, potem po południu zagraliśmy dla naszych rodziców i bliskich.
Zaskakujące w tej historii było to, że ludzie mimo strasznych wydarzeń, które miały miejsce w obozie, mimo strachu, który odczuwali każdego dnia, mogli jednak zdobyć się na to, żeby pokochać inną osobę.
Cały film poświęcony projektowi Czy mogła istnieć miłość w obozie koncentracyjnym w Auschwitz można obejrzeć na naszym kanale i na stronie internetowej szkoły.
W ramach realizowanego w gimnazjum nr 13 projektu Pomarańczowa Szkoła w dniach 3 i 8 marca odbyły się zajęcia pod hasłem Jakość gleby to nasz wspólny problem.
Ale ja chciałabym troszeczkę wrócić do lekcji chemii, kiedy omawialiśmy sobie obieg azotu w przyrodzie. Pamiętacie, taka lekcja była?
W zajęciach wzięli udział uczniowie klasy pierwszej B oraz pierwszej G. Gimnazjaliści dowiedzieli się, jakie są funkcje gleby, poznali organizmy w niej żyjące, wykorzystywane w nawozach sztucznych, które mogą być szkodliwe dla organizmów żywych. W części doświadczalnej uczniowie podzieleni na grupy badali glebę pod względem pH oraz zawartości azotanów. Próbki pochodziły ze szkolnego ogrodu dydaktycznego, więc uzyskane wyniki badań zostaną wykorzystane do prawidłowej opieki nad ogrodem.
Na dzisiejszych warsztatach podobało mi się najbardziej badanie pH gleby.
Najbardziej mi się podobała praca w grupach, dokładnie doświadczenia, które robiliśmy.
Jakie organizmy żyją w glebie?
Na dzisiejszych warsztatach najbardziej podobało mi się badanie pH gleby.
Czyli no zobaczymy sobie jako ogrodnicy, tak, naszego ogrodu, co musimy zrobić z tą naszą ziemią, żeby ona była lepsza.
W ramach projektu Pomarańczowa Szkoła na przełomie marca i kwietnia w szkole odbyły się spotkania z profesorem Piotrem Czachorowskim, pracownikiem Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie.
Dlaczego w sklepiku lepiej, wygodniej jest mieć w sprzedaży batoniki, chipsy i Coca-Colę niż kanapki?
Bo się łatwiej sprzedaje.
Bo się łatwiej sprzedaje? Ale dlaczego się łatwiej sprzedaje? A tu jest dobra odpowiedź, bo dłuższy okres przydatności. Kanapkę, jeśli byście zrobili świeżą, Na jeden dzień, jeśli sklepikarz nie sprzeda, trudno, zmarnował albo komuś odda w inne miejsce, a taki baton ile może leżeć?
To na jeden dzień.
Pół roku?
Gimnazjaliści pracowali metodą projektu. Pan profesor zaproponował wykonanie dwóch prac badawczych. Pierwsze zadanie polegało na wizycie w wybranym sklepie i przeanalizowanie zgodnie z instrukcją konkretnych produktów oraz sporządzenie notatek, wykonanie zdjęć i wyciągnięcie wstępnych wniosków.
I przeanalizujecie dowolne wybrane produkty. Nie wszystko w sklepie, bo to zajęłoby dużo, ale jeden zespół, jeden towar, mleko, ketchupy, masło, etc. Każdy różny, to wtedy będzie więcej informacji.
Drugie zadanie miało na celu obserwację, jakiego rodzaju śmieci wyrzucamy do domowych śmietników. Uczniowie dzielili się swoimi spostrzeżeniami, a teraz pozostało im tylko zebrać wyniki prac wszystkich grup i przygotować raport.
A teraz pora na krótkie gadki.
W dniach 11-13 marca odbyła się ogólnopolska zbiórka żywności, do której przyłączyło się 80 wolontariuszy ze Szkolnego Klubu Wolontariatu. Tegoroczna zbiórka miała dla społeczności naszej szkoły dodatkowy ważny aspekt, bowiem wspierając działalność Banku Żywności w Olsztynie, gimnazjaliści pomagali choremu na białaczkę koledze. Bank Żywności w Olsztynie włączył się do pomocy rodzinie chorego ucznia, za co z całego serca dziękujemy. 21 marca uczniowie trzecich klas uczestniczyli w imprezie pod nazwą Szkoły Zawodowe Gimnazjalistom – Piknik w Parku Centralnym. W programie przedstawiono oferty kształcenia szkół zawodowych na przyszły rok. W organizacji artystycznej części imprezy włączył się także Olsztyński Pałac Młodzieży. Szkoły przygotowały punkty informacyjne, pokazywały pomocy naukowe i laboratoria, często prezentując w nich ciekawe eksperymenty. Przedstawiciele szkół ponadgimnazjalnych udzielali informacji i odpowiadali na pytania gimnazjalistów, zachęcając ich do wyboru szkół. Olsztyński oddział PTTK opracował trasę pod hasłem Gramy w Zielone, która wiodła przez Gietrzwałd, Śródkę, Tomaryny do Nadleśnictwa Jagiełek. Podczas rajdu uczniowie poznali m.in. historię objawień w Gietrzwałdzie.
Wiosna to także świetna pora do sprawdzenia, czy znamy nasze świąteczne tradycje. Jak się okazuje, różnie z tym bywa. Co to jest kraszanka?
To jest jajko pomalowane na jeden kolor.
Tak, takie ozdobione jednym kolorem, tak.
Nie wiem, kojarzy mi się z jakimś ciastem, ale <laughs> nie wiem.
Ojeju, nie wiem.
To jest to jajko malowane.
Kraszanka to jest taki shake w KFC.
A co się robi z palmami po Wielkiej Nocy?
U mnie to w rodzinie się je pali.
Pali się je.
Pali się.
A co się później robi, jak się je spali?
Sypie się na łeb, na głowę.
Co się robi z palmami po Wielkiej Nocy?
No, je się chyba spala.
No, na szafkę się kładzie w wazon, tak żeby było nie stało.
Pali się.
Tak.
Co wchodzi w skład święconki?
W skład święconki wchodzi jajo, drugie jajo, trzecie jajo.
Kiełbasa, jakieś ciasto, chleb, sól, pieprz, o, sękacz.
No wiadomo, oczywiście jajka, jakiś tam chleb, no nie wiem, jakieś kiełbasa. Oczywiście wiadomo, koszyczek.
Kiełbasa, chleb, sól.
Nie, nie wiem, czy chleb.
Jajko.
Kiełbasa, baranek, sól, jajko, chleb.
A na czym polega kaczanie jajek?
Na tym, na zbioreniu jajek. Tłuczeniu.
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem.
Kaczanie jajek to jest jak kaczka koczuje, tylko po prostu się to nazywa kaczanie po prostu w jej przypadku.
Ale nie, to się te jajka turla i potem one koczują.
Co to jest świętolejka?
No to proste, świętolejka to jest śmigus dyngus.
No to oczywiście jest prawda, śmigus dyngus, latanie z pistoletami, oczywiście po osiedlu, wiadomo.
No to jest śmigus dyngus i się robi, żeby wszystkie dziewczyny w mieście były mokre.
Coś, gdzie się leje wodę.
A inaczej jak to można nazwać?
Lanie wody?
<laughs>
Lany poniedziałek? No, śmigus dyngus. Lany poniedziałek.
Tak, to lany poniedziałek. Oblewamy się wtedy wodą.
Coś jeszcze się wtedy robi?
Oblewa się wodą.
To tyle w dzisiejszym Frogu. Teraz wszyscy trzymamy kciuki za trzecioklasistów na egzaminach. Powodzenia!